Siema, dzisiaj sobie zagramy na
Salwyrr.
Ty mendo. Ty patus mendo. Jeszcze, o, o, o. Siemano. Nie no kur... Super! Dobra, przeniosłem się na Bedwars. Damy sobie radę. O, o. Nie! Toggle sprint, nie mogę. Nie no, ja się zabiję. Ja się potnę. Mydłem wpłynie. Ty, ja się boję. No nie. Opa, mamy tutaj. To widać z pocuszek. Siema. Nie no, myszkę mi... Zawsze mi odłącza myszkę. Powiedzcie mi tego przyczynę. Dobra, idziemy na tego typa. Ty, ja tylko mam beda. Dlaczego ja tylko mam beda? To jest nie fair. Bierzemy go, bierzemy szybko, szybko, szybko. Spieprzy nam, spieprzy, nie? Aj ty! Chodź kur... Dobra, tylko mi Zehma został. A gdzie on jest? Tego nikt nie wie. Pewnie idzie mi wyro zniszczyć. Nie no, gdyby nie ten toggle... Gdybym miał toggle sprinta, to ja bym normalnie był lepszy niż Dream.
Tu jest. Nie ma go. Tam jest. Idziemy na niego. Bierzemy ten mieczk. Dobra, spokojnie. Proszę! Nie, nie trafiłem. On ma żelaka? Ukraina. Ej, on widzi mnie czy nie? Dobra, wygraliśmy tą arenkę.
I get the bitches on my dick, you know. I